Feel the breeze, look at the sky. Sun's heating my cold skin. Take a breath, look around, see the
Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest War Thunder. Witajcie, witajcie ponownie. Tym razem polatamy sobie troszkę maszynami brytyjskimi, ponieważ postanowiłem skupić się raczej na właśnie maszynach brytyjskich. I ich tutaj troszkę podekspić. Chciałbym sobie wbić w najbliższym czasie siódmy poziom. Ale do tego jeszcze daleko. Dobrze więc, w takim razie do boju. Rozegramy sobie bitwę zręcznościową. Myślę, że dzisiaj pokażę wam tylko jedną bitwę. Nie chcę, żeby te odcinki były jakieś strasznie długie. Nie mam zamiaru was tutaj jakoś strasznie zanudzać. Mamy dominację. Mozdok. A więc okolice Groznego. No cóż, zobaczymy, jak wyjdzie nam to tym razem. Mam nadzieję, że dosyć fajnie. Okej, dobrze. A więc sobie zacznijmy. Weźmy sobie Spitfire'a MK2, MK2. Mam Spitfire'a MK1, Hurricane'a oraz Blenheima. Dobra. A więc sobie lecimy. Ostatnio troszkę zmieniłem podejście do gry w to. Troszkę mniej agresywnie obecnie gram. Ale myślę, że dzięki temu właśnie troszkę więcej udaje mi się zniszczyć maszyn przeciwnika. Głównie właśnie postanowiłem się skupić na myśliwcach oraz na ciężkich bombowcach. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że dosyć fajnie. Okej, na razie spokojnie, na razie spokojnie, nic się nie dzieje. Okej, to jakaś 109. A polećmy tam w tą stronę. Dobra, no całkiem ładnie wygląda nasz Spitfire. MK2. MK2 od MK1 różni się tym, że MK2 ma wmontowane dwa działka 20 mm. To oczywiście widać. One mają dosyć długie, długie lufy.
Ale za to ma o 4 karabiny mniej niż MK1. Jest także troszeczkę wolniejszy z powodu właśnie zwiększonego uzbrojenia. Dobra, zaczynamy. Oj, coś tu się przedarło, 109. Ja myślę, że to nią się powinniśmy się głównie zająć. Dobra, troszkę przyspieszmy. Dobra, on tutaj atakuje naszych na dole. A, jest troszkę szybszy niż ja. Ale spoko, przerzucimy się na tego Spitfire'a. Dobra, troszkę oberwało mu się. Dobra, zestrzelenie pierwsze mamy na swoim koncie. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy. Teraz nas na pewno ktoś tam zaraz siądzie na ogonie. Tak czuję. O, i to jest ten uszkodzony przez nas. A, znowu oberwał lekko, bo lekko, ale zawsze. Skończyła nam się amunicja do działek. Dobra, zestrzelony. A więc jak zauważyliście, ała! Oberwałem trochę. Moja taktyka nie pchania się za pierwszego przynosi efekty. Mam już dwa zestrzelenia, ale spróbujemy uciec, bo obrywam obecnie troszkę mocno. Dobra, karabiny działka przeładowane. Dobra, oberwałem po prawym skrzydle. Spróbujemy wyhamować nieco. Musimy wylądować, aby się troszeczkę naprawić. Dobra. Dobra, dobra. Spróbujmy jakoś ładnie wylądować. Tylko poproszę tym razem ładnie, a nie tak jak ostatnio mi się zdarzyło, że prawie się rozbiłem. Uuu, dobra. Wyrównać, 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 wyrównać. Obniżyć ten lot. No. No, przyziemiaj. Okej, było przyziemienie.
Dobra. O, ładnie wylądowaliśmy. Całkiem przyzwoicie. Dobra, naprawmy sobie ten samolot. Ja bardzo niechętnie tutaj tracę samoloty, ponieważ to oczywiście za naprawę zniszczonych maszyn oczywiście płacimy. Zresztą za naprawienie tego podczas walki także zapłacę, ale nie będzie to aż tyle, ile by mnie kosztowała naprawa całkiem nowej maszyny. Dobra. Jak widać, dosyć fajny widok z zewnątrz jest. Dosyć fajnie przeszklona kabina. Okej, dobra, startujemy. Ja jednak wolę troszkę w bitwach zręcznościowych wolę widok zewnętrzny. Uuu, ale tu zrzucili ładunek. Dobra, ale my już ich tu gonimy. Dobra, wystartowaliśmy. Który tu coś chce ode mnie, co? Ale nie no, spokojnie, dopiero co wystartowałem, muszę nabrać prędkości i wysokości. No dopiero potem można się bawić. Czemu wybrałem akurat brytyjskie maszyny? Ponieważ są dosyć fajnie uzbrojone, mają fajne proporcje, jeśli chodzi o prędkość, jak i o zwrotność. Klasyfikują się tak dosyć w środku, a więc są idealne moim zdaniem. Oczywiście mówię tutaj o myśliwcach. Owszem, Amerykanie mają troszkę lepsze bombowce, ale myślę, że i tak nie będzie to złym wyborem. Jednak postanowiłem głównie inwestować właśnie w maszyny brytyjskie. Przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak to wyjdzie później. Dobra, mamy tutaj Dorniera. To oberwał. Znowu coś tam mu trafiłem. Dobra, skończyła się amunicja, nie ma co. Dobra, uzupełnijmy sobie zapas. Kurna, wali do mnie, ale mam dziurę w skrzydle. Dobra, spadamy znowu na lotnisko. No niestety, czasem i tak bywa. Ale nie mogę sobie pozwolić na utratę kolejnej maszyny. Znaczy kolejnej maszyny. Nie straciłem jeszcze żadnej. Ale chciałbym, żeby tak to pozostało. Dobra, spierdzielamy znowu na lotnisko.
Ostatnio ukazał się pierwszy trailer z jednostkami lądowymi w tej produkcji. O, ktoś mnie tu atakuje podczas kiedy ja podchodzę do lądowania. Boże. A, dobra, dojechali mnie, ale spoko, jeszcze mam dużo samolotów. W przeciwieństwie do moich przeciwników. Dobra, bierzemy Spitfire MK1. Jest troszkę bardziej zwrotny, troszkę szybszy, ale minimalnie słabiej uzbrojony, przynajmniej jeśli chodzi o obecność działek na jego pokładzie. Ale ma 8 karabinów maszynowych, a jest to, myślę, wystarczająco dużo. A celowanie przy ich użyciu jest dużo łatwiejsze niż celowanie z działek, ponieważ ich pociski o wiele szybciej lecą. Nie trzeba dawać mniejszy kąt wyprzedzenia. Coś tam oberwał, szwabus. Co gnoju, myślałeś, że co? No nie, trzeba gonić tą 109. Dobra, przeładujmy sobie karabiny. Lecę za nim, ale kurna 109 jest troszkę szybsza ode mnie. Przynajmniej do czasu, aż nie zacznie robić jakichś ostrzejszych manewrów. Dobra, 3 sekundy zostały. Kurna, co ich tu tylu? Dobra, ten gonimy tego Wildcata. Dobra, zestrzelony, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, tu jeszcze Spitfire MK2 goni jednego z naszych. Pomóżmy mu. Dobra. Troszkę oberwał ten Spitfire. Przynajmniej go trafiliśmy. Okej, asystę, bo gościu wyskoczył. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jakiś czerwona 109. Uuu, wali, a! Kurde, miał pociski do ataku z zaskoczenia.
Cholernie, cholernie groźna amunicja. Znajdują się w niej najgroźniejsze pociski w całej tej grze. Ale ma jeden minus, że po prostu nie widać, gdzie się strzela. Ale za to jak się trafi, to zazwyczaj jest to skuteczne w 100%. No cóż, troszkę przegrywamy tą bitwę, ale myślę, że nic strasznego się nie dzieje. Kurde, rozwalił mnie. Znowu ten sam. Dwa moje samoloty zestrzelił. Kuźwa. Nie wyszło. Dobra, spróbujmy sobie Blenheimem troszkę polatać. Mam nadzieję, że mimo to wyjdzie, ale chyba właśnie nam się skończyła bitwa. No cóż, troszkę sobie polataliśmy. Ja wam życzę miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao.